Chyba piosenkę słychać w dali, bo najlepsze w tych świętach prezenty nie są nie.
O, znowu piosenka, he? To nie jest też rakieta, ani robot ten. Nie chodzi, by coś dać!
Chociaż można myśleć tak.
I nie chodzi, by choinkę złamać jak przydrożny znak.
Że co?
Nic, nic, no śpiewaj.
Nie szynka ważna jest, choć sosik jest w porządku.
Dokładnie tak, jak wyśpiewałam gdzieś tam na początku.
Najlepsze są w świętach słodycze rażynie.
Na szybach malowanie, kiedy mróz przypruszy je.
Lub lukrowanie ciastek, posypanie czymś, co chrupie.
To nie są duchy trzy.
I na pewno nie zakupy.
To nie jest Mikołaj i uczynki wcale nie.
Bo ważne życzyć sobie.
Niech się darzy święta.